Zapraszam na kolejną pigułkę wiedzy z Expert for You. Nazywam się Dariusz Suchorowski i dzisiaj odpowiem na pytanie, czy ciąża ma znaczenie na sposób liczenia okresu zasiłkowego. Po zmianie przepisów, które są dużo bardziej rygorystyczne niż poprzednie, ciąża ma znaczenie przy sposobie liczenia okresu zasiłkowego. Nie zmieniła się długość okresu zasiłkowego za niezdolność do pracy w okresie ciąży. Było dwieście siedemdziesiąt dni i jest dwieście siedemdziesiąt dni. Ale zmieniły się zasady zliczania okresów niezdolności do pracy do jednego okresu zasiłkowego. W starych przepisach wystarczył jeden dzień przerwy przy zmianie choroby i rozpoczynaliśmy od nowa liczenie okresu zasiłkowego. W nowych przepisach zmiana choroby nie ma żadnego znaczenia. Interesuje nas wyłącznie długość przerwy. Jeśli przerwa nie przekracza sześćdziesięciu dni, przerwa między okresami niezdolności do pracy, to pozostajemy w starym okresie zasiłkowym. Przerwa musi przekraczać sześćdziesiąt dni, a więc być co najmniej sześćdziesięciojednodniowa, żeby było prawo do otworzenia nowego okresu zasiłkowego. No i teraz przechodząc do niezdolności do pracy w okresie ciąży. Jeżeli niezdolność do pracy jest w okresie ciąży, to ta długość przerwy nas nie obowiązuje. Może być krótsza niż sześćdziesiąt, nie musi przekraczać sześćdziesięciu. Może być jednodniowa, może być dziesięciodniowa. Stan ciąży powoduje, otwieramy nowy okres zasiłkowy. Ale proszę pamiętać, że musi być przerwa. Jeżeli była niezdolność do pracy bez tego kodu literowego litera B, a bezpośrednio po tej niezdolności do pracy pojawia się kolejna niezdolność do pracy, na zaświadczeniu widzimy symbol kod B, ale nie ma przerwy między jednym okresem niezdolności a drugim, to niestety ciąża nie powoduje otworzenia nowego okresu zasiłkowego. Nie wolno tego robić. Należy zamienić stoosiemdziesięciodwudniowy zwykły okres zasiłkowy na dwieście siedemdziesięciodniowy, ale od tych dwustu siedemdziesięciu trzeba odjąć te dni, które już zostały wykorzystane w ramach niezdolności do pracy trwającej w sposób nieprzerwany. I to jest najczęstszy błąd, jaki popełniamy, gdy nie ma przerwy w niezdolności do pracy i otwieramy nowy dwustusiedemdziesięciodniowy okres zasiłkowy. Tak nie wolno postępować. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki, na kolejne pigułki wiedzy z Expert for You. Do zobaczenia.